Kiedy byłem dzieckiem, zawsze jeździłem na kolonie. Rodzice twierdzili, że to najlepszy sposób, żeby się usamodzielnić, a ja lubiłem te wyjazdy. Ale jeden z nich pamiętam do dziś i to nie w sposób, w jaki chciałbym go pamiętać. To był lipiec. Miałem wtedy trzynaście lat. Kolonie odbywały się w starym ośrodku, gdzieś na Mazurach. Budynek był duży, z grubymi ścianami z czerwonej cegły. Obok znajdowało się jezioro, otoczone gęstym lasem. Wszyscy mówili, że to idealne miejsce na odpoczynek. Mieliśmy zajęcia na świeżym powietrzu, kąpaliśmy się w jeziorze, wieczorami rozpalaliśmy ognisko. Na pierwszy rzut oka nic szczególnego, ale już pierwszej nocy poczułem, że coś jest nie tak. Nasz pokój znajdował się na parterze, z oknami wychodzącymi na las. Leżałem na łóżku, próbując zasnąć, kiedy usłyszałem, jak coś skrzypi za oknem. Myślałem, że to jakieś zwierzę, może jeleń albo lis, ale dźwięk był dziwny. Jakby ktoś powoli przesuwał ręką po szybie. Wstałem i podszedłem do okna. Na zewnątrz było ciemno, ale księżyc oświetlał część lasu. Wydawało mi się, że coś się poruszyło wśród drzew, jakiś cień. Przysięgam, widziałem tam postać. Nie mogłem jej rozpoznać, ale miałem wrażenie, że patrzyła prosto na mnie. Nie powiedziałem nikomu, bo nie chciałem wyjść na tchórza. Dziwne ślady. Drugiego dnia wydarzyło się coś jeszcze dziwniejszego. Wszyscy byliśmy na plaży nad jeziorem, kiedy jeden z opiekunów, pan Marek, zaczął nas odwoływać do powrotu. Był zdenerwowany. Kiedy zapytaliśmy, co się stało, wymijająco powiedział, że w lesie pojawiły się ślady. Jakieś duże odciski stóp, głęboko wciśnięte w ziemię, tak jakby ktoś biegł boso. Wieczorem, przy ognisku, pan Marek w końcu puścił farbę. Powiedział, że w okolicy krążą opowieści o dzieciach, które kiedyś zaginęły na koloniach w tym ośrodku. Mieszkańcy mówili, że wchodzili w nocy do lasu i nigdy nie wracali. Nie wiem, dlaczego nam to opowiedział, pewnie chciał nas przestraszyć. Ale to, co powiedział później, utkwiło mi w głowie. Podobno w nocy w jeziorze widać światła. Mówią, że to one wabią dzieci. Światła na wodzie. Nie mogłem zasnąć tamtej nocy. Cały czas myślałem o tym, co Marek powiedział o światłach. Leżałem, wpatrując się w sufit, kiedy zobaczyłem, że coś porusza się za oknem. Światło. Było dziwnie ciepłe, jak pochodnia, ale nie migotało. Po chwili pojawiło się kolejne, a potem jeszcze jedno. Były na jeziorze. Nie wiem, dlaczego to zrobiłem, ale wstałem i wyszedłem na zewnątrz. Las był cichy, a światła na jeziorze zdawały się mnie przyciągać. Jak zahipnotyzowany, poszedłem w stronę brzegu.
Kiedy doszedłem na miejsce, zorientowałem się, że światła nie są na powierzchni wody. One były pod wodą. Wyglądały jak oczy, jakby coś patrzyło na mnie spod powierzchni. Wpatrywałem się w nie, czując, jakby coś kazało mi wejść do wody. Zrobiłem krok. Woda była lodowata, ale nie mogłem się cofnąć. I wtedy to zobaczyłem. Pod wodą były twarze. Dziecięce twarze. Patrzyły na mnie z szeroko otwartymi oczami. Ich usta poruszały się, jakby coś mówiły, ale nic nie słyszałem. Woda zaczęła się poruszać, jakby coś próbowało sięgnąć po moje nogi. Krzyknąłem i rzuciłem się do ucieczki. Nie jestem sam. Następnego ranka próbowałem powiedzieć o tym opiekunom, ale nikt mi nie uwierzył. Twierdzili, że miałem koszmar. Ale ja wiedziałem, że to było prawdziwe. Kiedy zbieraliśmy się na zajęcia, zauważyłem, że jedna z dziewczyn z naszego pokoju, Anka, siedzi na brzegu jeziora, wpatrując się w wodę. Wydawało mi się, że coś mówi, ale nie mogłem usłyszeć. Co? Podszedłem bliżej i usłyszałem, jak szepcze. Są tam. Wzywają mnie. Złapałem ją za ramię, próbując ją odciągnąć, ale nagle poczułem, jakby coś szarpnęło mnie za nogę. Wpadłem na ziemię, a Anka wbiegła do wody, zanim zdążyłem ją powstrzymać. Nigdy jej nie znaleziono. Ostatniej nocy, zanim wyjechałem z kolonii, spojrzałem na jezioro po raz ostatni. I znowu je zobaczyłem. Światła. Wiedziałem, że patrzyły na mnie. I wiedziałem, że czekają.